Nasze polskie media, kiedy jechałem na Podlasie, Onety, T V N, gazownie, w sensie wyborcze, przepraszam najmocniej pracowników Gazety Wyborczej za określenie ich mianem gazowni, ale to tak się przyjęło i w sumie chyba nikt nie jest zdziwiony. E, wszystkie te media, jak tam jechałem, mówiły o tym, że na granicy z Białorusią w strefie specjalnej, do której nie ma dostępu nikt poza lokalesami i wojskiem, jest bardzo źle i ludzie, nawet nie ci imigranci, tylko ludzie miejscowi, Polacy umierają z głodu, bo turyści nie mogą przyjechać do tego, do tej strefy objętej, objętej zakazem wjazdów. No więc na miejscu okazało się, że to nie jest do końca prawda. To w ogóle nie jest prawda tak naprawdę, bo to nie jest prawda, jakakolwiek prawda. Na miejscu okazało się, że na strefie, tej strefie specjalnej na białoruskiej granicy po prostu tętni życie biznesowe. Jak rozmawiałem z chłopakami, których znam, znam na miejscu, części nie znam, ale też z nimi rozmawiałem, bo nie trudno na Podlasiu nawiązać bliższe kontakty, kiedy tam się już pojedzie. Mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. Kiedy z nimi rozmawiałem, mówię tak: Rafał, słuchaj, tutaj wrzesień, październik to w ogóle bida, szyby, piwnica, tak? Przecież to zawsze było zimno u nas, bo to jest niedaleko Suwałki. Generalnie turyści nie przyjeżdżali już po wakacjach, bo no nie jest to miejsce, do którego tłumnie można przyjechać i cieszyć się na przykład słońcem, plażą, bo to za zimno już wtedy jest. W związku z tym od lat, w tym okresie, o którym teraz mówimy, czyli wrzesień, o październiku jeszcze nie wiemy, ale o tym za chwilę, a nie było tu żadnych turystów. W związku z tym te nasze wszystkie instalacje agroturystyczne, knajpy i tak dalej, i tak dalej, no, kończyły funkcjonowanie. Dzisiaj mamy cholerne prosperity, gdyż przyjechali tak żołnierze, Straż Graniczna z całej Polski, e, jest policja, tu ciągle ktoś się kręci, jest tego od jasnej cholery od groma. W związku z tym wszystkie agroturystyki są zapełnione po prostu po pff, sufit. E, wszystkie knajpy cały czas działają, <laughs> dwa cztery na dobę, bo takie mają, takie mają zapotrzebowanie. E, sklepy nie nadążają z przywożeniem spoza strefy zakupów, żeby sprzedać te zakupy zakupowe zakupującym zakupy żołnierzom. E, ostatnia informacja, która no, stawia w nie najlepszym świetle nasze główne media, które nie wiem dlaczego robią wszystko, żeby przekazywać rzeczy wyssane z palca. Czy ktoś mi to wreszcie wytłumaczy? Tak z tych ludzi, ja nie mówię do was, do was, do widzów, normalnych ludzi, którzy wiedzą, jak to wygląda, tylko może wreszcie któryś z tych dziennikarzy, o Jezus Maria, dobra, wyborczej i T V N-u, powiedział dlaczego, znaczy być może kiedyś to wyjdzie, także jakiś pamiętnik napisze, dlaczego tak robili, ale tak właśnie robią. E, zobaczcie sobie to teraz na ekranie, to żelazna logika ściągnęła e, i wrzuciła do siebie na profile, pytając, co to za medium, czy to jest Russia Today, czy to jest e, jakaś białoruska telewizja rosyjska, czy może jakaś inna, skoro podaje tylko i wyłącznie przekaz białorusko-rosyjski. Nie, to jest Gazeta Wyborcza, która podaje dokładnie przekaz białorusko-rosyjski. W tym tygodniu, kiedy byłem, bo to był początek tego tygodnia, gruchnęła wieść, że po polskiej stronie znajdują się trupy. Trupy w sensie imigrantów, którzy zamarzli i tam po prostu już skonali po polskiej stronie. E, <laughs> szybko się można było zorientować, jeżeli się spojrzało na przekaz informacji, że najpierw ta informacja pokazała się w rosyjskich i białoruskich mediach. Błyskawicznie została przechwycona przez Ludzi z Wyborczej Białostockiej opublikowane bez żadnego zapytania do strony polskiej, jak to właściwie wygląda. Drobnym druczkiem gdzieś tam było, że jeszcze nie dostali odpowiedzi z polskiej strony, ale wrzucili narrację rosyjską i białoruską, tak, że ona się rozeszła po całej Polsce. I kiedy jechałem na, na Podlasie, odbierałem telefony, Rafał, co tam się dzieje, ponoć po prostu setki trupów są w lasach. Nie wiedziałem, dojechałem, dowiedziałem się, że te trupy tylko i wyłącznie występują w relacjach białoruskich, które są kolportowane przez media w Polsce, które nie mają żadnych powodów obawiać się tego, że za kłamstwa ktoś może je zamknąć. Lex T V N przykładem. Dziękuję bardzo. Do widzenia.